W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, kiedy ryczałt jest najlepszym wyborem na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Omówię takie siedem sytuacji, które wskazują, że ryczałt może być dobrą formą opodatkowania. Ale wskażę też takie trzy red flagi, które sygnalizują, że ryczałt może nie być dobrym kandydatem na formę opodatkowania w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Kanał powstaje dzięki House of Tax, firmie, która pomaga przedsiębiorcom odnaleźć się w zawiłościach księgowo-prawno-podatkowych. Więcej dowiesz się na house of tax kropka p l. Ryczałt jest jedną z najtańszych form opodatkowania i wielu przedsiębiorców korzysta z tej formy rozliczania. Ale żeby ta forma opodatkowania okazała się najkorzystniejsza, to musi zostać spełnionych kilka warunków. I tak naprawdę ryczałt jest przychodową formą opodatkowania, czyli stawkę podatku stosuje się do przychodu. W ogóle zapomina się o kwestii kosztów. To jest jakby jedna rzecz. I druga rzecz jest taka, że mamy różne rodzaje stawek i one są uzależnione od tego, co faktycznie wykonujemy. Więc jeżeli mamy wysokie przychody, niskie koszty i względnie jesteśmy pewni tego, jaką, jaki rodzaj usługi wykonujemy i jaka jest stawka prawidłowa dla tej usługi, to wtedy możemy myśleć o ryczałcie. Skoro mamy już charakterystykę ryczałtu i wiemy, z czym wiąże się ta forma opodatkowania, to możemy przejść sobie do sytuacji, które wskazują, że ryczałt jest dobrym kierunkiem. Pierwsza sytuacja, w której warto rozważyć ryczałt jako formę opodatkowania, to sytuacja, w której nasze średniomiesięczne przychody przekraczają dziesięć tysięcy złotych. Przy czym, tak jak wspomniałem wcześniej, ryczałt jest taką formą opodatkowania, którą ciężko porównać do zasad ogólnych czy podatku liniowego, ponieważ jest formą przychodową, a podatek na zasadach liniowych czy na zasadach ogólnych jest formą dochodową. Tam sumujemy przychody, odejmujemy koszty i wyliczamy dochód i stawkę podatku mnożymy razy dochód. Natomiast w przypadku ryczałtu stawkę podatku mnożymy razy przychód. Więc jeżeli mamy przychody na poziomie dziesięciu tysięcy złotych, to istnieje takie prawdopodobieństwo, że, yy, ryczałt będzie dobrym rozwiązaniem, ale w sytuacji, gdy na przykład zarabiamy sto tysięcy złotych, czyli mamy przychód o wiele wyższy niż te dziesięć tysięcy, ale mamy koszty na poziomie dziewięćdziesięciu tysięcy czy dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, to tak naprawdę dochód wynosi pięć albo dziesięć tysięcy. I wtedy można myśleć o zasadach ogólnych, jeżeli ten dochód nie przekracza dziesięciu tysięcy. Natomiast jeżeli ten dochód znacznie przekracza dziesięć tysięcy i mamy bardzo wysokie koszty, to podatek liniowy będzie korzystnym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli mamy sytuację, w której mamy wysokie przychody i bardzo niskie koszty, rzędu pięciu do dziesięciu procent przychodów, czyli jak mamy powiedzmy dziesięć tysięcy przychodu i tylko dwieście trzysta złotych kosztów, to ryczałt może być bardzo korzystnym rozwiązaniem. Natomiast te dziesięć tysięcy jest taką granicą pomiędzy opłacalnością zasad ogólnych i ryczałtu. Dlatego Jeżeli ten przychód znacznie przekracza dziesięć tysięcy i są bardzo niskie koszty, to wtedy ryczałt jest bardzo dobrym wyborem. Natomiast jeżeli mamy dziesięć tysięcy przychodu i jakieś koszty stałe, które są w wysokości powiedzmy dziesięć, piętnastu, dwudziestu procent przychodów, to wtedy można myśleć o zasadach ogólnych. Druga sytuacja nawiązuje trochę do pierwszej sytuacji, którą, o której przed chwilą wspomniałem. Jeżeli masz bardzo niskie koszty działalności gospodarczej, to, to to jest sygnał do tego, żeby rozważyć ryczałt. Ale tak jak już wspomniałem wcześniej, jeżeli masz bardzo niskie koszty, ale te dochody też nie przekraczają dziesięciu tysięcy złotych, to wtedy warto rozważyć zasady ogólne jako formę opodatkowania, ponieważ ta forma opodatkowania też bywa konkurencyjna względem ryczałtu. Właśnie w sytuacji, kiedy mamy dochód poniżej dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Trzecia sytuacja to taka sytuacja, w której ryczałt ma ugruntowaną, stabilną i pewną stawkę podatkową. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że będąc na ryczałcie mamy wachlarz stawek, które można stosować i zaczynamy tą stawkę od dwóch przez trzy procent, pięć i pół, osiem i pół, dwanaście, czternaście, piętnaście i siedemnaście. I w zależności od tego, co wykonujemy, to różne stawki powinny być stosowane. Na przykład, jeżeli świadczymy usługi w ramach wolnego zawodu, jesteśmy prawnikiem, adwokatem, radcą prawnym, doradcą podatkowym, to musimy stosować najwyższą stawkę, siedemnastoprocentową. Jeżeli na przykład świadczymy usługi reklamowe, to powinniśmy stosować stawkę piętnaście procent. Jeżeli świadczymy usługi architektoniczne albo medyczne, to czternaście procent. Jeżeli świadczymy usługi programistyczne na przykład, to dwanaście procent. A jeżeli świadczymy jakieś proste usługi biurowe, to osiem i pół procent. A jak świadczymy na przykład usługi budowlane, to pięć i pół procent. Więc ważne jest to, żeby być pewnym tego, jaką stawkę należy stosować. Jeżeli mamy wątpliwość, czy, bo bardzo często się zdarzają takie sytuacje, że mamy wątpliwość, czy świadczymy usługi, które są opodatkowane na dwunastu procentach na, czy na ośmiu i pół, albo na przykład na piętnastu czy na ośmiu i pół. Jeżeli nie mamy tej takiej jasnej pewności, to wtedy, y, bezpieczniejszym oczywiście rozwiązaniem jest stosować stawkę wyższą. Natomiast nigdy też nie polecam tego klientom, ponieważ powinni stosować stawkę zgodną z tym, co faktycznie wykonują, ale z uwagi na ułomność języka, generalnie u-, na ułomność języka, nie zawsze jesteśmy w stanie jednoznacznie określić, która stawka jest, y, prawidłowa. Więc jeżeli mamy tą pewność, to ryczałt jest dobrą, forma opodatkowania. Natomiast jeżeli tej pewności nie mamy, to o, warto się skonsultować ze specjalistą i sprawdzić, czy stawkę, którą planujemy stosować, jest stawką prawidłową. Kolejna sytuacja, w której ryczałt może być korzystnym rozwiązaniem, to taka, w której nie możemy skorzystać z ulg, które przysługują na zasadach ogólnych. Tak naprawdę bardzo często y, zasady ogólne i ryczałt bywają siebie, względem siebie bardzo konkurencyjne, jeżeli jesteśmy w granicy tych y, dziesięciu tysięcy złotych, ponieważ na zasadach ogólnych można korzystać z takiej ulgi jak na przykład wspólne rozliczenie z małżonkiem i czasem jest tak, że jeden z małżonków zarabia dużo więcej, a drugi z małżonków zarabia dużo mniej. I wtedy jak sumujemy te wszystkie dochody w skali roku i nie przekraczamy dwustu czterdziestu tysięcy, to tak naprawdę zasady ogólne mogą się okazać korzystniejsze. A dlaczego zasady ogólne bywają często konkurencyjne względem ryczałtu, skoro mają wyższą stawkę? Bo na zasadach ogólnych mamy stałą stawkę dwanaście procent, a na ryczałcie różne stawki. Może to być osiem i pół, może to być dwanaście, może to być czternaście lub piętnaście procent. I jest konkurencyjny z tego względu, że tak naprawdę na zasadach ogólnych nie obowiązuje stawka dwunastu procent, tylko dziewięć procent. Bo jak sobie tak naprawdę policzymy, czy uwzględnimy to, że zasady ogólne jeszcze mm, dają nam taką możliwość, żeby rozliczyć kwotę wolną od podatku, czyli od pierwszych trzydziestu tysięcy w ogóle nie płacimy podatku, to jak sobie sumujemy sto dwadzieścia tysięcy i odejmiemy trzydzieści tysięcy, czyli zostaje nam dziewięćdziesiąt i od dziewięćdziesięciu tysięcy policzymy dwanaście procent podatku, to wyjdzie nam kwota dziesięć tysięcy osiemset złotych. I jak tak przyłożymy te dziesięć tysięcy osiemset złotych do stu dwudziestu tysięcy, to tak naprawdę wyjdzie nam, że dziesięć tysięcy osiemset ze stu dwudziestu tysięcy to dziewięć procent, więc do stu dwudziestu tysięcy stawka podatku wynosi dziewięć procent. I oczywiście trzeba dodać jeszcze składkę zdrowotną, która wynosi drugie dziewięć procent, więc łącznie na zasadach ogólnych mamy osiemnaście procent podatku i quasi podatku w formie składki zdrowotnej. Natomiast na zasadach ryczałtowych ta stawka podatku może być różna i oczywiście, y, stawka składki zdrowotnej jest zryczałtowana, ale bardzo często ona jest zbliżona kwotowo do tej kwoty na zasad-, składki zdrowotnej na zasadach ogólnych. Kolejna sytuacja, w której ryczałt bywa bardzo często jedną z najlepszych form opodatkowania, to tak naprawdę takie działalności gospodarcze, które świadczą usługi B dwa B, bardzo często dla jednego, dwóch, trzech klientów i są totalnie bezkosztowe, czyli na przykład działalności wykonywane przez freelancerów albo wysoko wykwalifikowanych specjalistów, którzy świadczą usługi dla kilku konkretnych firm. Kolejna sytuacja, w której ryczałt może się okazać mm, bardzo opłacalną formą opodatkowania, występuje wtedy, kiedy mamy różne źródła przychodu, ponieważ może dochodzić do takiej sytuacji, że prowadzimy działalność gospodarczą ale jednocześnie pracujemy na etacie i tak naprawdę praca etatowa obligatoryjnie zawsze musi być rozliczana na zasadach ogólnych. Więc nawet jeżeli mm, działalność gospodarcza generuje mniejsze przychody niż dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, to bardziej opłaca się być na ryczałcie, na działalności gospodarczej, ponieważ wszystkie korzyści z zasad ogólnych i tak konsumujemy w postaci przychodu z umowy o pracę, a jeżeli na przykład prowadzimy działalność gospodarczą taką dorywczo i mamy korzystną stawkę ryczałtu, to o wiele lepiej korzystać wtedy z ryczałtu, żeby nie wchodzić w kolizję z przychodami z umowy o pracę i przypadkiem nie przekroczyć pierwszego progu podatkowego na zasadach ogólnych, więc wtedy te przychody z działalności gospodarczej po prostu można zaewidencjonować i rozliczyć w formie ryczałtu. Ostatnią sytuacją, w której ryczałt może być korzystnym rozwiązaniem, to jest sytuacja, w której mamy działalność gospodarczą i świadczymy usługi dla spółki, w której mamy udziały. Czasem takie sytuacje mają miejsce. Jeżeli prowadzimy jakiś biznes jeszcze w formie spółki, dla której możemy świadczyć usługi, bo jesteśmy jakimś specjalistą w danej dziedzinie, która jest akurat potrzebna do rozwoju tej spółki, to taka sytuacja jest bardzo często stosowana przez udziałowców, którzy prowadzą jakieś większe biznesy. A w jakich sytuacjach powinna nam się zapalić żółta lampka, która sugeruje, że ryczałt może nie być najlepszym kandydatem na formę opodatkowania w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? I pierwsza taka żółta lampka powinna się zapalić wtedy, kiedy bardzo mocno zaczynają nam rosnąć koszty, albo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie te koszty będą i szacujemy, że mogą być nieco większe. To wtedy warto pomyśleć o formie opodatkowania opartej o dochód, czyli podatek liniowy albo zasady ogólne. Drugą taką żółtą lampką, która powinna się zapalić, jest sytuacja, kiedy nie wiemy, jaka stawka ryczałtu będzie prawidłowa, albo nie jesteśmy w stanie jasno określić po polskiej klasyfikacji wyrobów i usług, jakiego rodzaju usługę my wykonujemy. Jeżeli mamy z tym bardzo dużą trudność, to wtedy też powinniśmy być bardzo czujni i na pewno skonsultować się ze specjalistą, który będzie w stanie podpowiedzieć i rozwiać tę wątpliwość. I trzecia żółta lampka, która powinna się zapalić, to sytuacja, w której mamy przychody nieprzekraczające dziesięć tysięcy miesięcznie. Więc drogi widzu, jeżeli Twoja działalność gospodarcza nie generuje wysokich kosztów i te koszty są niskie, nie przekraczają jakieś piętnastu do dwudziestu pięciu procent przychodów i nie planujesz żadnych dużych inwestycji, Twój przychód przekracza średnio miesięcznie dziesięć tysięcy złotych, masz jedną stawkę pewną ryczałtu i jesteś w stanie w bardzo prosty sposób ustalić, jakiego rodzaju wykonujesz już usługę po polskiej klasyfikacji wyrobów i usług i masz gwarancję, że ta stawka jest prawidłowa i nie chcesz korzystać ze skali czy z ulg, które przysługują na zasadach ogólnych, to ryczałt jest dobrym rozwiązaniem. Ale pamiętaj, drogi widzu, nie podejmuj decyzji na podstawie żadnego filmiku na YouTubie, nawet tego y, tutaj dzisiejszego. Zawsze skonsultuj się ze specjalistą i przeanalizuj indywidualnie Twoją sytuację, która forma opodatkowania jest dla Ciebie najkorzystniejsza.